Czwartą edycję PESMENPOL Orzeł Cup zorganizowaliśmy dla dzieci w kategorii żaka. Tak duża liczba zgłoszonych drużyn świadczy o tym, że nasz turniej cieszy się coraz większym zainteresowaniem w naszym województwie.
Organizacja naszego turnieju jest możliwa dzięki wsparciu finansowemu Urzędu Marszałkowskiego Województwa Małopolskiego w ramach programu Małopolska na Sportowo. Ponadto wspiera nas sponsor tytularny tego turnieju, firma PESMENPOL. Cieszymy się, że po raz kolejny możemy gościć tutaj drużyny z całej Małopolski i co najważniejsze, turniejowi przyświeca bardzo dobra atmosfera, bardzo dobra zabawa. Nie liczymy wyników, nie liczymy bramek, nie ma to dla nas większego znaczenia, natomiast rozwój piłkarski i edukacja tych małych piłkarzy.